Poniedziałek, giełda kryptowalut Binance tymczasowo wstrzymała wypłaty bitcoin z powodu dużego natężenia oczekujących transakcji. Po kilku godzinach sytuacja została opanowana, a wypłaty wznowione. Firma rozważa włączenie wypłat przez Lightning Network, aby zapobiec podobnym sytuacjom w przyszłości. W odpowiedzi na obawy związane z potencjalnym atakiem DOS na sieć Bitcoin, analitycy i komentatorzy uspokoili społeczność, twierdząc, że wzrost opłat za transakcje i liczby oczekujących transakcji wynika z rosnącego popytu, a nie celowego ataku. Artysta cyfrowy Johnny Shankman udostępnił filmik, na którym pokazuje, jak stworzyć nową kryptowalutę w mniej niż 30 sekund. Shankman wykorzystał do tego program Contracts Wizard i aplikację Remix. Inwestor, który niedawno zakupił memecoina Pepe za 3 miliony dolarów, doznał straty rzędu 600 tysięcy dolarów po nagłym spadku wartości tej kryptowaluty. Cena Pepe spadła o 42% w ciągu kilku dni od osiągnięcia rekordowego poziomu. Wtorek, giełda kryptowalut Bittrex złożyła wniosek o ochronę przed bankructwem, ogłaszając upadłość zgodnie z Chapter 11. Decyzja nastąpiła po oskarżeniach ze strony SEC o naruszenie przepisów. Bittrex Global z siedzibą w Liechtenstein nie jest objęta wnioskiem. Trader wydał równowartość 118 tysięcy dolarów na opłaty za gaz, nabywając memecoina o nazwie FOR za 155 tysięcy dolarów. Zwiększył opłatę za gaz, aby przyspieszyć czas transakcji, co stało się tematem debaty w społeczności kryptowalut. Protokół płynności Aave uruchomiony został na sieci skalowania Ethereum Layer 2 Metis, wprowadzając do swojego ekosystemu szereg funkcji i produktów DeFi. Decyzję poprzedziło głosowanie społeczności na temat wdrożenia na platformie Ethereum Virtual Machine ZK-EVM ZK Sync Era. Premier Liechtensteinu, Daniel Risch, zapowiedział plany akceptacji bitcoina jako formy płatności za usługi rządowe. Mimo że kraj nie zamierza trzymać otrzymanych bitcoinów, będzie natychmiast wymieniać je na franki szwajcarskie, aby uniknąć zmienności waluty. Środa, przedstawiciele giełdy kryptowalutowej Coinbase spotykają się z liderami branży i decydentami politycznymi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich w celu omówienia możliwości ustanowienia tam strategicznego centrum dla międzynarodowych operacji firmy. Coinbase współpracuje z lokalnymi regulatorami, aby rozważyć potencjalne wejście na ten rynek. Cena bitcoina utrzymuje się w wąskim przedziale handlowym przed publikacją wskaźnika inflacji konsumenckiej CPI za kwiecień. W międzyczasie zauważono większą aktywność sprzedaży na Binance, co może wpłynąć na krótkoterminową cenę bitcoina.
Oczekuje się, że wskaźnik inflacji konsumenckiej będzie wpływał na zmienność rynków kryptowalut. Walidatorzy Ethereum zarobili łącznie 46 milionów dolarów w pierwszym tygodniu maja, co stanowi rekordowy wzrost stopy zwrotu z udziałów. Wzrost nagród jest związany z ostatnią popularnością memecoinów, które zwiększyły opłaty za gaz na sieci Ethereum, a tym samym zyski walidatorów. Cena bitcoina wzrosła 10 maja, gdy dane inflacyjne USA przekroczyły oczekiwania. Reakcja bitcoina i altcoinów była jednak umiarkowana, z ostrzeżeniem, że dzisiejsze dane CPI wskazują, że gospodarka USA nie jest jeszcze całkowicie bezpieczna. Czwartek. Szefowie amerykańskiej giełdy kryptowalutowej Coinbase spotykają się z liderami branży i decydentami w Zjednoczonych Emiratach Arabskich w celu omówienia możliwości uczynienia z je strategicznym centrum dla międzynarodowych operacji firmy. Współpracują z lokalnymi regulatorami, aby rozważyć potencjalną ekspansję w regionie. Po fałszywym alarmie dotyczącym sprzedaży przez rząd USA skonfiskowanego bitcoina, cena bitcoin zaczęła się odrabiać straty. Informacje o sprzedaży zostały zdementowane, ale wprowadziły zamieszanie na już wrażliwych rynkach kryptowalut. W międzyczasie opłaty za transakcje na łańcuchu bitcoin spadły znacznie. Circle, drugi na świecie emitent stablecoinów, zmienia strukturę rezerw zabezpieczających jej USD Coin w celu zmniejszenia ryzyka niewypłacalności długu Stanów Zjednoczonych. Firma przełącza się na krótkoterminowe obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych, aby uniknąć potencjalnego ryzyka związanego z niewypłaceniem długu przez USA. W rocznicę krachu kryptowaluty Tether społeczność reflektuje nad nauczkami płynącymi z tego wydarzenia. Pomimo bolesnych strat, incydent ten skłonił do zwiększenia skupienia na płynności, przejrzystości i ochronie użytkowników w branży. Pomimo frustracji, wielu w społeczności pochwaliło kroki podjęte przez Binance po krachu. Piątek. Kapitalizacja rynkowa memcoina Pepe spadła o 1,1 miliarda dolarów w ciągu 5 dni, pomimo tego, niektóre wieloryby kryptowalutowe kontynuują zakup. Cena memcoina spadła o ponad 56% w tym okresie. E-mail wysłany do klientów przez Coinbase, opisujący meme Pepe jako symbol nienawiści, wywołał oburzenie w społeczności memcoiny Pepe. Wiele osób wyraziło swoje niezadowolenie i wezwało do bojkotu giełdy. Binance, międzynarodowa giełda kryptowalut, stara się o regulację w Wielkiej Brytanii jako odpowiedź na rosnące naciski regulacyjne w Stanach Zjednoczonych. Firma zauważyła, że działalność w USA stała się skomplikowana ze względu na ofensywę na kryptowaluty.
W obliczu rosnących kosztów transakcji Bitcoin, giełdy kryptowalut, takie jak Kraken czy KuCoin, podejmują kroki, aby dostosować swoje opłaty. Przedstawiciele giełdy Kraken zasugerowali korzystanie z Lightning Network jako alternatywy do tradycyjnych transakcji, podczas gdy Binance zaczyna rozważać implementację tej technologii. Weekend, giełda kryptowalut Binance zdecydowała się na wycofanie z rynku kanadyjskiego, tłumacząc to nowymi przepisami wydanymi przez kanadyjskich regulatorów. Firma stwierdziła, że nowe wytyczne dotyczące stablecoinów i limitów dla inwestorów czynią rynek kanadyjski obecnie nieopłacalnym. Sąd w Czarnogórze przyjął warunki kaucji dla założyciela Terra Luna, Do Kwon, oskarżonego o fałszowanie dokumentów. Kaucja wynosi 400 tysięcy euro dla każdego z oskarżonych, a zamiast aresztu zaproponowano areszt domowy. Ustawodawcy stanu Teksas w Stanach Zjednoczonych zagłosowali za dodaniem do stanowej karty praw postanowienia uznającego prawo jednostek do posiadania, zatrzymywania i korzystania z kryptowalut. Cena bitcoina odbija się od najniższego poziomu 25,8 tysiąca dolarów, pomimo obaw dotyczących niskiego zainteresowania wielorybów kryptowalutowych. Istotnym poziomem do odzyskania, aby rozważać długie pozycje, jest 26 500 dolarów. Deweloperzy Ethereum wprowadzili poprawki dla klientów Prism Labs i Teku po problemach z finalizacją bloków w Beacon Chain. Dwie awarie w ciągu 24 godzin spowodowały problemy z potwierdzaniem transakcji.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym tygodniu. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony krypto-alarm.pl i subskrypcji naszego kanału YouTube.